Witajcie moi podwładni albo żołnierze. Ej, ej, co? Ty, ej, ty, co ty chcesz ode mnie? Wy, weź ty, gościu, się uspokój, no. O, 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 o. Co za koleś. Ech. E, e, dobra. Okej. Dobra. E, zanim, zanim przejdziemy do naszego show, to muszę tylko y, po sprawie, więc teraz przechodzimy do naszego show. A więc y, witajcie! Dzisiaj do naszego magazynu przybyły... Czemu stoicie odwróceni tyłem? Dzisiaj do naszego magazynu przybyły, jak widzicie, całkiem świeże bronie. Więc zacznijmy od tej. I dobra, kto leci z was na pierwszy ogień? Hmm, może ty, a może ty, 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 albo ty. Ty, nie wiem, w każdym razie, oj, wiem to na pewno, że, że dobra, no, że wybrałem ciebie, no i co? No, no zobacz na tą broń, no jaka ona jest piękna. O, o, no. Ła! Co? Co wy robicie? Oj, oj, oj! Oj, dobra. O, dobra. Y, troszeczkę tutaj was jest, nie powiem, że nie. O! Nie, i to nie będzie w spokojny sposób. O, powoli brakuje mi amunicji, to coś tak czuję. Wypadł, wypadł. E, dobra, już was nie ma. O. Jesteś jeszcze ty, ja nie mogę, serio, wy wszyscy mnie tak zaatakowaliście, przecież to jest dopiero początek naszego show, a już wszyscy mnie atakują, no ludzie, co jest z wami nie tak? Albo bardziej nie ludzie, bo wy, kurde, nie jesteśmy, wy, kurde, nie jesteście ludźmi. No dobra, więc... No co? A więc dobra, więc ty idziesz na pierwszy ogień, tylko tak, yy, dobra. Niech będzie to, o, siekiera strażacka. To jest naprawdę bardzo dobra broń. Yy, sami poza tym zobaczcie. Tutaj mam takiego oto oponenta, który wiadomo, chce mnie zaatakować. No to można również tak go dokończyć. Więc dobra, siekiera, fajna broń. Polecam, totalnie dziesięć na dziesięć. No i co, trzech oponentów kolejnych. Hmm, no to o, co to jest? Miecz Geralta z Rivii. Ktoś kojarzy może Wiedźmina? Może jesteście fanami Wiedźmina? Oj. O. Nie, nie jesteś? No, nie był fanem Wiedźmina. Poza tym ja też nie jestem, ale... Dobra. Pik! Pik! Jak dostał? Dobra. O nie! Ono tutaj nie ma tak łatwo.
Dobra. <laughs> Okej, miecz Geralta z Rivii jak najlepiej. No. <laughs> Więc tak na razie wygląda nasze niesamowite show. Niech teraz będziecie wy. No to dobra. Co by tu się przydało? O, mamy tutaj taki mały, hmm, nie wiem jak to nazwać. Mały nożyk średniowieczny. Tak, to jest średniowieczny nożyk. A my nie jesteśmy w średniowieczu, więc... No cóż, nic na to... Nic na to nie poradzę, ale bym musiał, bym musiał to sobie tak, o, tak fajnie złapać. O, o, o. No. Dobra, y, o, no to... O. Kto dał tutaj patelnię? Kto dał tutaj pa- patelnię? W sumie wszystkich wybiłem. Um. A, może, a no właśnie, może wy daliście tutaj patelnię, co? Po co patelnię? Po co tutaj dawać patelnię? Dobra, ale mam pewien sposób, jak możemy tą broń wykorzystać. O, świetny naprawdę sposób. Tylko mm, muszę znaleźć mój pistolet. Gdzie jest mój pistolet, który na początku testowałem, bo hmm, gdzie, on mi się teraz przyda. Albo wiem, pójdę po jeszcze lepszą broń, jaką jest... O! Ten pistolecik. Dobra. Oj, oj, oj! <laughs> Oj, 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 oj. Dobra, zastosowanie do tego... O, właśnie miało być takie. Tylko, nie, przepraszam, nie mogę ciebie dokończyć tą bronią. Muszę patelnią. Oj. Dobra. Yy, chyba... Co, nie jest git? Ech. Masz tą patelnię, kurde. Uff. Dobra, patelnia to naprawdę bardzo fajna broń. No. Yy, dobra, więc hmm, sprawdźmy jeszcze, yy, kto tutaj chce jeszcze pójść. Chwilę, czy to jest Maniek, Filip i Franek? Okej, dobra. Mam dla was coś ciekawego. Huh. Łopata. No, też ciekawe, kto przyniósł tą łopatę, ale witaj, Maniek, Filip i Franek. No, więc tak, wy trzej powinniście wiedzieć. Co do konkretów, kto zjadł mój budyń? To ty byłeś, Franek? Ty zjadłeś mój budyń?
Przyznaj się, bo chyba już za późno, żeby się yy, przyznawać. O! Dobra, ta szarża była naprawdę niesamowita. U, witaj. Uff. No, yy, no i teraz, jeżeli już taka osoba leży, to możemy... Kurde. To możemy wziąć taką łopatę. O. O, kurde, dobra. Yy, nie wiem, yy, nie da się. W każdym razie, no, chyba całkiem dużo ochotników tutaj było. Dobra, ty się w ogóle wywaliłeś, to w ciebie nie wnikam. Mm, może teraz się dowiem, kto zjadł mój budyń. Ha? Ha? Teraz się dowiem? Teraz się dowiem, kto zjadł mój budyń? Opsy! Dobra, najwyraźniej się trochę wkurzyliście, ale spokojnie, to normalne, ja też się wkurzyłem, bo kurde, bo, bo ktoś z was zjadł mój budyń. Jasne? Jasne? Ktoś z was zjadł mój budyń. O, o, o. Nie, już nie mam amunicji, dobra. A, ty, ty się... Tą bronią nie da się nic robić. To jest nie tak. A ja nie mogę. Uff. Uff, dobra. Tylko, tylko ostatni. O. O. Dobra, no to co? Tą broń oceniam jeden na dziesięć. Nie dało się w ogóle. Ale ej, zapomniałem! Kompletnie zapomniałem o naszym pomagierze. O, witaj! Grzesiu, witaj! Tu, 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 pu, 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 pu. Witaj, Grzesiu! Słuchaj, mam dla ciebie misję, zadanie bojowe. Masz mi przynieść wodę. Taką, <laughs> taką nie za ciepłą, nie za zimną, po prostu wodę. Ech, no, no wiesz, taką wodę w zwykłej temperaturze. Mam nadzieję, że sobie poradzisz. No, a my przechodzimy teraz do kija baseballowego. Co my tutaj w baseballa gramy? Wy serio myślicie, że ty możesz zrobić krzywdę? O. A. O. O. A. Serio myślicie, że tym czymś da zrobić się krzywdę?
U, u. No, mi się nie wydaje, ale nie wiem, nie spisaliście się tą bronią, tak samo jak patelnią. No, a co do ciebie jeszcze, Grzesiu? No to Grzesiu, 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 ty... Oj. Grzesisosław, przepraszam, przepraszam Grzesistosław, ale y, wiem, wiem Grzesiu, że nie fajnie ci się patrzy na takie pobojowisko, ale w każdym razie no dzisiaj robimy testy broni, więc no wiesz, nasze, nasze nowe show, wie, wiesz jak to jest, Grzesiu, my mamy swoje różne show i to jest jedno właśnie z nich. No tak, dobra. Co najwyżej tym młotkiem to mogę komuś... O! Tak, Grzesiu, dobrze, dajesz go, dajesz go! Ja, ja im wbiję gwoździe tylko do głowy. Uch, uch, uch. Ha! O nie! Co mi Grzesia będziecie chcieli bić? O wy! Grzesiu sobie z wami poradzi. No i co? Patrzcie! Pa, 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 pa! Dobra, ja w porównaniu z Grzesiem nikt nie ma szans, prawda? O! Oj, przepraszam, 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 nie chciałam naprawdę. Ha. No to co, Grzesiu? Fajnie się ogólnie spisałeś. Dziękuję ci naprawdę. Naprawdę ci za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Ja tylko pójdę po mój magiczny karabin. W sensie, to, to nie jest karabin, wiesz, Grzesiu, to jest, to, to jest wszystko w porządku. Wiadomo, tu, tu w tym nie ma żadnych karabinów. Nie ma żadnych karabinów, Grzesiu, więc yy, pamiętaj, jakbyś widział coś podejrzanego, daj znać, bo my tutaj żadnych karabinów yy, nie znosimy, prawda? Prawda, Grzesiu? Prawda? Prawda? A teraz, a teraz na poważnie, kto? Kto zjadł mój budyń? Kto zjadł mój... A ty! Kto zjadł mój budyń? Gadać! Nie mam na was już siły. Kompletnie. Zawiedliście mnie dzisiaj totalnie. Widzicie? Nawet Grzesiu już nie chce z wami walczyć. Nawet Grzesiu! Och, kompletny szok. Kompletny szok. No zobacz, tylko w stopę dostałeś i od razu. A, dobra. Ty przynajmniej jesteś najbardziej wytrzymałym z grupy, ale... Ach. Widzisz, jak to Grzesiu z nimi jest, no. Bardzo dużo niefajnych rzeczy. Ojej, ale jeszcze dostał, naprawdę dostał takim czymś. Więc Grzesiu, pamiętaj, tu nie ma żadnych karabinów. Jeszcze raz ci ogólnie powtarzam. A ja nadal się nie dowiedziałam, kto zjadł mój budyń, proszę państwa. I nadal się nie dowiedziałam, kto zjadł mój budyń.
Jeżeli to byłeś ty, to masz przechlapane, że mi od razu nie powiedziałeś. Jeżeli to byłeś ty. Albo jeżeli to byłeś ty. Dobra, no więc no, Grzesiu. No niestety, no jakby... Wiem, ten widok nie jest zbyt fajny. Tak samo jak widok na twoje ramię nie jest fajny. Co oni ci w ogóle zrobili? A my mamy do przetestowania jeszcze jedną broń, która idealnie się składa, żeby dowiedzieć się, który z nich zjadł mój budyń. Więc mam nadzieję, że zaraz się tego dowiemy. No, tylko... No, trochę ich tutaj jest, jak widzisz, Grzesiu, więc teraz będziemy się zajmowywać, kto zjadł mój budyń. Taką oto sprawą, więc jeżeli widzowie, ktoś z waszych kolegów lub nie kolegów zjadł wasz budyń, to to jest poradnik, jak zrobić, żeby ten ktoś pożałował, że zjadł wasz budyń. Po pierwsze, musicie wziąć takiego prostego shotguna. Oj. Oj, i teraz... Oj, no i więc już mi się amunicje skończyły troszeczkę. Przepraszam was za to. Nie umiem się tym obsługiwać, no kurde. Ech, ja nie mogę. Ech. Może w końcu się dowiem, kto zjadł mój budyń. Nie? Nie dowiem się, kto zjadł mój budyń? To zaraz wam, kurde, zrobię disco bombulator, bo tarczą wikinga. No więc, no. Tu pamiętajcie jeszcze o tym, że nigdy nie zabierajcie mojego jogurtu, rozumiecie? Nigdy po prostu. Tobie też radzę lepiej nie zabierać mi e, jogurtu, ale w budyniu znaczy się. Ale wiem, że to nie byłeś ty, bo my jesteśmy kolegami od lat, Grzesiu, prawda? Hmm. Yy, więc dobra, yy, czy są tutaj jeszcze jacyś ochotnicy? Są może jacyś ochotnicy? No, pewnie, że są. No to widzowie, idealnie. Ponieważ no, yy, potrzymajcie mi broń tylko, proszę. E, w sumie to może być też. Oj, oj, przepraszam, musiałem zabrać rękę ze spustu. To, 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 to. Oj, dobra. O, no tak, no, no tak, jeszcze, jeszcze jeden strzał w komorze jest, zapomniałem. A teraz rozprawię, rozprawię się z wami jak prawdziwy mężczyzna. Chociaż w sumie po co mam się męczyć, skoro mam jeszcze jedną łopatę? Po co mam się męczyć i po co Grzesiu ma się męczyć?
A, no więc, no Grzesiu, mam nadzieję, że ten odcinek ci się spodobał, to show. Jeżeli tak, zostaw teraz suba i łapkę do góry, Grzesiu, no właśnie tak ci, tak ci mówię, tak ci mówię, tak ci mówię, bo nie radzę ci tego nie zrobić. No bo, no bo wiadomo, co się stanie, wiadomo. No, prawda. No, a to jest taki słodki muci, puci, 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 puci. I więc no, pamiętajcie, jeżeli show wam się spodobało, to zostawcie suba, ponieważ no, oczywiście nie chcemy, żeby któryś ukradł mój budyń. A to na pewno nie jest Grzesiu.